Trzymaj nogę! Wstawaj z kolan! Trzymaj nogę, wstawaj z kolan! Głowa z boku, tak, tak i trzymaj. Wstawaj, wstawaj, do boku, do boku!
Ponad stu trzydziestu zawodników z całego kraju wzięło udział w Gwiazdkowym Ogólnopolskim Turnieju Zapaśniczym, jaki co roku odbywa się w Świeciu. Nie zawiedli nie tylko liczni goście, ale przede wszystkim reprezentanci naszego miasta, którzy wielokrotnie stawali na podium i sięgali po złote medale.
Walki cały czas trwają, no ale prezes i trener chyba może być już zadowolony z tego, co się dzieje do tej pory.
No my jesteśmy bardzo zadowoleni z tego turnieju. Przyjechało dziesięć, przyjechało dziesięć ekip i ponad sto trzydzieści dwóch zawodników, także naprawdę byśmy więcej na tej hali nie zmieścili. W większości kategorii wygrywają nasi zawodnicy ze Świecia. No ja się cieszę z tego, że mogą dostać wszyscy medale, dyplomy, paczki. Ci nawet co nie są pierwsi, trzeci, piąte, szóste miejsce, tak samo paczki dostaną. Każdy uczestnik, uczestnik musi dostać paczkę. To jest jedyny turniej w Polsce, gdzie wszystkich obdarujemy paczkami.
Zapasy nie są tym sportem tak popularnym jak dawniej już dzisiaj niestety, niemniej jednak goście dopisali, skąd przyjechali, z jakich klubów są reprezentacje.
Tak, przyjechał Koszalin, Białogard, Gdańsk, yy, Lubiechowo koło Pelplina i wszystkie kluby województwa kujawsko-pomorskiego. Nie dojechało nam Wielkopolska i Mazowieckie ze względów finansowych.
Dla wielu młodych sportowców turniej gwiazdkowy to ostatnie zawody w mijającym roku. Nie oznacza to wcale, że ktokolwiek traktował walkę z przymrużeniem oka. Na macie mogliśmy oglądać wiele bardzo zaciętych pojedynków, a ich ogólny wynik okazał się najlepszy dla gospodarzy. Ze stu sześćdziesięcioma trzema punktami Wisła Świecie wygrała bowiem klasyfikację klubową.
W kategorii pięćdziesiąt jeden w dziewczętach Daria Pyrzewska, w pięćdziesiąt siedem Kamila Pyrzewska, w pięćdziesiąt pięć Kaja Szwankowska, które aktualnie są w kadrze, które wróciły z obozu kadry Polski z Cetniewa. Także naprawdę zawodniczki, no nie mają już prawa na razie przegrywać. A z chłopców, a z chłopców bym chciał Remigiusza Waśkowskiego, Waśkowskiego, Sebastiana Bąka, Patryka Agatowskiego, no i jeszcze w takich malutkich wagach, którzy na początkujący, pod, początkujący są, to są zawodnicy dwadzieścia dwa kilo, Delboski, yy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć Tukowiecki, który wygrywa już wszystko. Także naprawdę nie musimy się bać o przyszłość zapasów świeckich.
No właśnie, dzisiaj na macie e, turniej dla dzieci. E, Od jakiego wieku dzieci mogą startować, bo tak naprawdę już widać maluszki.
Tak, u nas w Polsce robimy już, tylko mało klubów robi, od sześciu lat mini zapasy, które tylko są na wypychanie, nie wolno rzutów z góry robić. Mają dzieci koordynację ruchową nauczyć się, żeby naprawdę już byli do szkoły przygotowani. No i potem najlepsi w wieku dwunastu, trzynastu lat zostają W naszej dyscyplinie zapasów. Niektórzy wychodzą do innej dyscypliny, to ja się z tego cieszę, że są przygotowani.
Jestem bardzo zadowolona, byłam trochę starsza od tamtej zawodniczki. No zawsze walka jest ciężka, no i poradziłam sobie, jestem bardzo zadowolona.
E, Twoje nazwisko w świeckich zapasach e, no, jest już dość dobrze znane, pojawia się od lat, e, sukcesów na twoim koncie też coraz więcej. Czy możesz już zdradzić, czy wiążesz z zapasami e, swoją przyszłość?
Jak na razie jestem w liceum sportowym, później zamierzam pójść na jakieś studia i skończ- skończyć szkołę na A W F-ie.
E, Czy oprócz zapasów jeszcze w jakimś kierunku takim sportowym się rozwijasz?
Nie, tylko się liczą dla mnie jak na razie zapasy.
E, Wiemy, że kilka dni temu wróciłaś z Cetniewa ze zgrupowania kadry Polski. E, Przygotowujecie się e, no, już do coraz poważniejszych zawodów. Jak było i jak e, pozostała część reprezentacji e, wygląda ze swoimi umiejętnościami w porównaniu do ciebie?
No robiłam ze starszymi zawodniczkami. Na początku robiłam z klubowymi e, koleżankami, ale później już trener dał mnie do lepszych dziewczyn, z seniorkami walczyłam i z dziewczyny, z dziewczynami, które po prostu mają więcej siły ode mnie.